Gdy współcześnie myślimy o wampirach i wilkołakach, przed oczami stają nam romantyczni bohaterowie kina lub bestie z tanich horrorów. Jednak pod tymi popkulturowymi maskami kryją się prawdziwe, często tragiczne ludzkie historie oraz fakty biologiczne, które śmiertelnie przerażały naszych przodków. Odpowiadając na pytanie, czy te istoty istniały, musimy zejść z poziomu baśni na grunt twardej medycyny i historii. Legenda o wampirach nie zrodziła się z próżni, lecz z fundamentalnego niezrozumienia fizjologii śmierci. W dawnych wiekach, gdy ekshumowano ciała podejrzane o bycie nieumarłymi, obserwatorzy widzieli zjawiska, których nie potrafili wyjaśnić. Ciało w rozkładzie pęcznieje od gazów, co sprawia wrażenie, jakby zmarły przybrał na wadze po sytym posiłku. Skóra wokół ust kurczy się i cofa, optycznie wydłużając zęby, a z ust często wycieka ciemny płyn przypominający krew. Dla niewykształconego chłopa był to dowód, że trup wciąż żyje i żeruje. Do tego dochodziły rzadkie choroby, takie jak porfiria. Cierpiący na nią ludzie mieli bladą skórę, która pękała pod wpływem światła słonecznego, a ich dziąsła odsłaniały zęby, co idealnie pasuje do wampirzego opisu. Warto też wspomnieć o historycznym pierwowzorze Drakuli, czyli Władzie Palowniku. Ten XV-wieczny hospodar wołoski nie był krwiopijcą w sensie dosłownym, lecz sadystą o niewyobrażalnym okrucieństwie, który swoich wrogów wbijał na pale, tworząc całe lasy umierających ofiar. To jego przerażająca reputacja stała się fundamentem dla literackiej postaci hrabiego wampira. A co z wilkołakami? Wiara w ludzi zamieniających się w bestie jest równie stara i również ma swoje źródła w medycynie. Jednym z nich jest hipertrychoza, rzadka wada genetyczna, która sprawia, że ciało i twarz człowieka pokrywają się gęstym włosiem, upodabniając go do zwierzęcia. W czasach, gdy inność budziła lęk, tacy ludzie byli wyrzucani poza nawias społeczeństwa. Istnieje również likantropia kliniczna, realne zaburzenie psychiczne, w którym chory jest głęboko przekonany, że zmienił się w zwierzę, co prowadzi do agresywnych zachowań, wycia czy poruszania się na czworakach. Nie możemy też zapomnieć o wściekliźnie. Człowiek zarażony tą chorobą cierpi na światłowstręt, dostaje konwulsji, a z jego ust toczy się piana. W połączeniu z niekontrolowaną agresją i próbami gryzienia objawy te idealnie wpisywały się w mit o bestii w ludzkiej skórze. Niestety, w XVI wieku te medyczne przypadki kończyły się tragicznie. Procesy o wilkołactwo były równie brutalne i częste, co procesy czarownic. Wampiry i wilkołaki istniały, ale nie jako nadprzyrodzone monstra władające magią. Były to ofiary chorób genetycznych, zaburzeń psychicznych oraz naturalnych procesów biologicznych, których dawny świat nie rozumiał, ubierając ludzkie cierpienie w szaty potwornych legend.